Maneczko, z tej strony Dawidek Polska. Ogólnie zapytacie się, dzisiaj taki vlog, ale zapytacie się, gdzie jest to na jakich rejonach, co tu się odwala? Już wam wszystko powiem. Dokładnie gdzie jest tam znajduje się podejrzany obiekt, a tutaj dużo błota, więc jakby prze... Ha, e, to bardziej zaczyna się dziać coraz dziwniej, ponieważ zaczynamy wchodzić w kur... kierwa las. A nasz obiekt jest tam, więc musimy się przedrzeć przez, uwaga, głupie no rzeczy, ale zaraz dokładnie wszystko zobaczymy.
Ale nie idę.
W ogóle przepraszam, że odcinków nie było. Jeszcze raz za to przepraszam, chociaż przepraszałem. E, odcinków nie było przez bana, który spowodował e, moja bardziej grób. Patrzcie, to jest kurwa grób. To jest grób, nie? Tam musimy iść. Tak, tam, dobra, idziemy. Ale nie no, kurde, no. Ale nie, no to nie może być tak, to na pewno jakiś kret. O kur... To jest kurier. O, ile to... Ja... I stara chatka. Eee, szczerze, zaczyna się już dziwnie po tym grobie, ale... No ja mówiłem, że to jest jakiś bunkier. Dobra, to jest szybka akcja, nie? Wchodzę i wychodzę.
No to się
No spoko. Co? Dziwne to... I tu są dwie chatki chyba z tego co widzę opuszczone. Bu to jest bunkier. No. Dobra, schodzę tu, tylko żeby się nie wyjebać. Bo to jest mokre. Jak coś, to w kontakcie. O kurwa. Nie no, pierwszy raz atak. Nie, ale szczerze, chodzi mi o to, że to są dwie chatki i bunkier. Który z tego co widzę jest otwarty. Chyba otwarty. Nie wiem. Ale na pewno już widzieliście to, bo na pewno dam na miniaturkę. Yy, że pff, nie wiem, czy byłem, czy znalazłem, bo jeśli byłem, to znaczy, że wchodzę. Jeśli znalazłem, to po prostu znalazłem, ale no dziwne. O kur... No jest wejście. Jest, jest wejście! Dobra. Wchodzimy. Te tabliczki i... Nie. Czyli już widzę. Ja nie chcę tu iść.
Chyba ktoś tu jest. Menel jakiś. Tylko ktoś tu jest. Nie wiem, czy to będzie słychać. A że tu jakieś menele będą. Po cichu. Po cichu. Cichu jak co. Nie wiem, czy to jest bomba. To co? Gruby bunkier. Tu raczej, tu raczej nikogo nie ma. To jest inne pomieszczenie. To jest inne pomieszczenie. Tutaj słychać wodę. Czy tutaj się leje? No grubo. To jest to wejście. E, moglibyśmy tu wejść. Ale korcimy tutaj. Ktoś tu idzie. Nie wiem. Mi się wydawało, że ktoś tu szedł. Nie wiem. Ja się... To jest kurwa creepy. Nie wiem. Dobra, nie wiem co mam myśleć, czy tam wrócę może. Nie wiem. Sam na pewno, bo ja mam schizę totalną. Eee... Dobra, zaraz do was wrócę, bo to było creepy. Sprawdź szeptamy.
Jest woda. To się ciągnie w dziurę. Dobra. Tutaj, tutaj dzieci mówiła, to jest ten. Tu się ciągnie. Dobra. Tutaj nie da się zobaczyć. Jest ciemno w dziurę. Dobra, czekaj na to, trzymaj to. Czekaj, czekaj, czekaj. Ale tu jest chyba woda. Co? Tu jest woda. Tu jest woda. Tam jest woda. Tutaj jest zejście niżej bardziej. Tu zejdę. Wyjdę. No to nie jest to, to jest co innego. Wchodzę tu. Ja ryzyko, ryzykuję. Trzymaj. Ale będziesz musiał tam zejść ze mną. Tylko po to, żeby mi dać kamerę. Kamerę. Dobra, widzowie. Zdecydowałem się, że wejdę tu. Jest ryzykowne, ale spokojnie, ja już potem nie pójdę.